Dzień dobry Państwu, spotykamy się w interesach. Ja nazywam się Bartosz Majewski i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o książce Niespodzianka. Proszę bardzo, Sweaty Startup. Autorem jest Nick Huber. Jej podtytuł to Jak się wzbogacić robiąc nudne rzeczy. Książka jest wydana w tym roku i o ile wiem, jeszcze nie zdobyła uznania przez polskie wydawnictwa, więc tłumaczenia fragmentów będą moje. Ale zacznijmy od autora. Kim jest Nick Huber? On jest inwestorem w takiej ciekawej kategorii Real Estate Private Equity i on jest współwłaścicielem paru firm oraz podcasterem. No i teraz już autorem. Na uwagę moim zdaniem wśród jego biznesów zasługują szczególnie dwa. Pierwszy o nazwie Bolt Storage to jest firma skupująca tak zwane self-storage facilities, czyli takie magazyny na zbędne rzeczy dla szeregowych ludzi, nie dla firm. W Polsce podobną firmą jest na przykład Less Mess. Jeśli na przykład więc wracasz na lato do rodziców i potrzebujesz przechować graty do czasu, gdy powrócisz do akademika na jakimś tam Harvardzie czy innym Stanfordzie, to możesz sobie kupić przestrzeń i przechować swoje graty. No i Nick wraz ze wspólnikami, no i inwestorami oczywiście, zbudował albo kupił ponad sześćdziesiąt takich lokalizacji w paru stanach na wschodzie Ameryki. Ciekawe biznesy można robić, nie? Takie niespodziewane trochę. A z kolei drugi jego biznes bardzo interesujący, somewhere kropka com, to biznes, który Nick niedawno kupił od jego założyciela. To jest usługa rekrutacyjna, dzięki której amerykańscy mali i średni przedsiębiorcy mogą zatrudnić o wiele tańszych pracowników z Filipin, z R P A czy Kolumbii do pracy zdalnej w swoich firmach. I z oczywistych powodów pracownicy w Ameryce nie kochają Nicka ani tego biznesu. Zresztą cała jego taka internetowa persona i w ogóle sposób komunikacji tylko wzmacnia te hate kliki. Na zasadzie on potrafi położyć jakąś osiemnastoletnią whisky koło otwartej puszki coli i mieć zabarwioną kolą jakiś płyn w szklance i komentować, że właśnie wymieszał tą bardzo drugą, drogą whisky z właśnie tą kolą i oczywiście tam ludzie się odpalają, że jakim cudem taki dobry trunek i tak dalej. A to oczywiście chodzi o farmienie zaangażowania i lidowanie do jego biznesów. No i trochę ta książka jest eksperymentem dookoła tego, czy można być w social mediach czy szeroko pojętym internecie nielubianym, a i tak sprzedać dużo egzemplarzy. Ja mam gdzieś, z czym on pije swoją kolę i z czym on pije swoją łychę. Raczej jestem zainteresowany tym, czego mogę się od niego nauczyć. No bo dlaczego właściwie mamy się uczyć tylko od ludzi, których lubimy? No ale może do książki. To jest książka o przedsiębiorczości dla normalnych ludzi. Czyli jeśli nie chcesz zbudować unicorna, jeśli nie chcesz zbierać forsy od funduszy venture capital, jeśli nie chcesz rosnąć po pięćset czy tam tysiąc procent rocznie, to ta książka może być właśnie dla ciebie dobrym adresem.
Jeśli chcesz grać w venture capital, no to pewnie nie warto czytać tej książki i polecam Twojej uwadze inne pozycje w tym cyklu. Niespodzianka! Podcast Interesy działa dzięki firmie doradczej Casbeg. Jeśli nie masz jednoznacznego obrazu drogi Twojego klienta przez Twoją firmę, odpowiedzią może być zmiana albo lepsze skonfigurowanie systemu C R M. Casbeg jest partnerem firm takich jak HubSpot, Pipedrive oraz Lifespace. Pracujemy też na innych systemach, które zastajemy często u klientów. Jeśli chcesz rozpoznać, czy potrzebujesz zmiany swojego systemu do obsługi klientów, pogadajmy. Wejdź na stronę internetową, której link znajdziesz w opisie tego odcinka i daj im znać, że Bartek Majewski cię przysłał. A teraz wracamy do odcinka. Ale może dajmy książce wybrzmieć. O jakich firmach ta książka nie jest? Posłuchajcie. Istnieje cała kategoria firm, które od razu odrzucam, kierując się trzema kryteriami. Oto one. Kryterium pierwsze. Musisz pozyskać inwestorów venture capital, aby założyć daną firmę. Kryterium drugie. Masz nowy pomysł, a model biznesowy nie istnieje. Kryterium trzecie. Model biznesowy obejmuje produkcję i sprzedaż produktu fizycznego. Jeśli nie masz doświadczenia w prowadzeniu firmy i nie jesteś jeszcze bogaty, osobiście uważam, że te możliwości to fatalny punkt wyjścia. Dlaczego? Są one bardzo konkurencyjne i trudne. Metoda nowego pomysłu z inwestorami venture capital jest niezwykle trudna, ponieważ budujesz coś, co nigdy wcześniej nie powstało. Dla mnie to wystarczający powód, abym rozejrzał się w innym kierunku. Chcę sprawdzonego modelu z istniejącymi firmami, które mogę analizować. Dla niedoświadczonego i niedokapitalizowanego założyciela szanse na sukces w tych trzech obszarach są po prostu zbyt niskie. Całkowity wskaźnik porażek jest zbyt wysoki. Nowe pomysły nie powstają bez powodu. Są trudne. Nowe produkty wymagają ogromnych nakładów kapitałowych i bardzo trudno je rozwinąć i przekształcić w rentowne firmy. Dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi nie jest to realne przedsięwzięcie, ponieważ nie mają oni umiejętności, sieci kontaktów i kapitału, aby odnieść sukces. Pamiętaj, że twoim celem jest zmaksymalizowanie szans na zarabianie na przykład trzydziestu tysięcy dolarów miesięcznie bez ograniczania swoich swobód. Żadnych nowych pomysłów ani produktów, dopóki tego nie osiągniesz. Prawda, że przyziemna perspektywa dużo bardziej właściwa i taka powszechna między Bugiem a Odrą, no bo polski przedsiębiorca jest właśnie dużo bardziej konserwatywny. Nick w tym sensie jest być może dla niektórych, przynajmniej w tej przestrzeni medialnej, pewnego rodzaju ewenementem, ale czy nie jest tak, że większość przedsiębiorców przypomina Nicka dużo bardziej? Czy nie jest tak, że dyskurs medialny wokół takich zjawisk jak przedsiębiorczość jest po prostu zakrzywiony w kierunku innowacyjności? No dobra, to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie o to, skąd wziąć pomysł na biznes, o co w sumie często szczególnie młodsi ludzie mnie pytają. Posłuchajcie perspektywy Nicka Hubera.
Wybierz się na spacer sam lub z przyjacielem po centrum miasta. Zadaj sobie siedem pytań dotyczących każdej firmy, którą mijasz. jeden. Jak ta firma zarabia? dwa. Ile mniej więcej zarabia dziennie, tygodniowo i miesięcznie? trzy. Ilu zatrudnia pracowników i ile ich zatrudnienie kosztuje firmę każdego miesiąca? cztery. Ile kosztowało założenie tej firmy? Jaka jest minimalna kwota pieniędzy potrzebna do jej uruchomienia? pięć. Ile płacą czynszu za tę lokalizację lub ile kosztował zakup tego budynku? sześć. Ile zysku ta firma może generować dla właściciela rocznie? siedem. Z jakim problemem boryka się właściciel i jak wygląda ich codzienny harmonogram? Przyjrzyj się wszystkim firmom wokół siebie. Restauracje, bary, kawiarnie, sklepy detaliczne, usługi profesjonalne, banki, hotele, kina, zakłady fryzjerskie i tak dalej. Wyjmij serwetkę i oszacuj dzienne lub tygodniowe przychody, podsumuj również dzienne lub tygodniowe wydatki. Jeśli prowadzą działalność w Twoim mieście i działają tam od jakiegoś czasu, to zarabiają pieniądze i dostarczają wartość. Nick. A dlaczego to musi być lokalny biznes? Co jeśli chcę założyć firmę online? Kilka powodów. Głównym jest to, że każdy, kto pasjonuje się przedsiębiorczością i czyta takie książki jak ta, chce założyć firmę online. Konkurencja jest zacięta. Wszyscy uwielbiają możliwość pracy z dowolnego miejsca, sprzedaży każdemu i osiągania nieograniczonej skali. I powiem szczerze, że nie mam nic przeciwko firmom online. Sam mam kilka. Ale w przypadku firm online konkurencja jest globalna. Nie ma tu geograficznych fos jak w lokalnych firmach usługowych. Ktoś w Azji, gdzie koszty utrzymania są o osiemdziesiąt procent niższe niż w Stanach Zjednoczonych, może z tobą konkurować. Świat jest płaski. W prawdziwym biznesie możesz wybierać, gdzie chcesz konkurować, możesz analizować swój lokalny rynek. Istnieją bariery wejścia i tylko ktoś w twoim mieście może zdecydować się na konkurowanie z tobą. Niewielu przedsiębiorców jest gotowych oderwać wzrok od ekranów komputerów i spojrzeć na otaczający ich świat, ich własne miasto, ich własny lokalny rynek, który mogą badać i analizować. Zamknij komputer i otwórz oczy. I to moim zdaniem jest dobry sposób na to, żeby znaleźć swoje pierwsze przedsięwzięcie. Szczególnie jeśli nałożymy na tą refleksję, którą on praktykuje, ósmy filtr, czyli na przykład poszukiwania firm usługowych, albo dziewiąty, firm, które są B dwa B, albo dziesiąty, czyli rzeczy, które są zgodne z twoimi kompetencjami. Oczywiście większość firm nie będzie zgadzać się z profilem, którego poszukujesz, ale wystarczy znaleźć jedną, jedyną. Więc nie ma to znaczenia, że możesz być zmuszony do tego, żeby pójść na ten spacer sto razy, albo żeby zrobić zdjęcia logotypów przy jednej czy stu recepcjach budynków w twojej okolicy.
To teraz zastanówmy się, jaki biznes jest zdaniem Nicka Hubera dobry. Aby dokładniej przeanalizować model biznesowy, zadajemy trzy pytania. jeden. Jak silna jest konkurencja? dwa. Jakie są marże zysku w danej branży? trzy. Jaki odsetek osób, które próbują założyć firmę w tej branży, odnosi sukces? Następnie wykonujemy obliczenia. Firma z silną konkurencją, niską marżą zysku i dużą liczbą porażek równa się złemu biznesowi. Na przykład startup polegający na uruchomieniu aplikacji mobilnej. Jeśli chcesz stworzyć aplikację, twoją konkurencją będą absolwenci Stanforda z milionami dolarów zebranymi od V C. Zyski są zerowe przez pierwsze kilka lat, a dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent aplikacji upada, zanim zarobią choćby jednego dolara. To jest zły biznes. Szukasz innego równania. Nieskomplikowana i lub słaba konkurencja, wysoka marża zysku i niski wskaźnik porażek równa się dobremu biznesowi. Na przykład magazyn samoobsługowy. Duża część twojej konkurencji to wykonawcy, rolnicy, osoby bez stron internetowych i osoby bez wyższego wykształcenia, które nie odbierają telefonów. Marże zysku w całej branży wynoszą około sześćdziesiąt procent. Wiem to wszystko, ponieważ obecnie prowadzimy sześćdziesiąt osiem magazynów samoobsługowych, których wskaźnik kosztów wynosi około czterdzieści procent. sześćdziesiąt procent naszych przychodów to dochód operacyjny netto. I nigdy nie widziałem zbankrutowanego magazynu samoobsługowego. Ani jednego. To dobry biznes. Osobiście nie uważam, że startupy na wczesnym etapie to złe biznesy, ale trzeba umieć je wybierać, bo wskaźnik porażek w tym biznesie rzeczywiście jest bardzo wysoki. Szczególnie gdy biorą się za niego ludzie niewtajemniczeni. Pogadajmy jeszcze o tym, co dalej w tej książce, czyli o tak zwanej dźwigni, nie tylko finansowej. Czym jest dźwignia? Dźwignia to coś, co maksymalizuje Twoją przewagę. Wyobraź sobie system bloczków, który znacznie ułatwia podnoszenie czegoś ciężkiego, albo długą dźwignię i punkt podparcia, na którym ją umieszczono, które pozwalają z łatwością przesuwać duży obiekt. W życiu i biznesie również występują podobne mechanizmy. Ktoś może pracować sam przez godzinę i wykonać pracę równą tylko jednej godzinie. Ale ktoś, kto zatrudnia czterdziestu pracowników, może wykonać czterdzieści godzin pracy w ciągu jednej godziny. Większość ludzi ma niewielką dźwignię. Pracują dwa tysiące godzin rocznie za powiedzmy trzydzieści tysięcy dolarów, wymieniają jedną godzinę swojego czasu za piętnaście dolarów. Inni ludzie z dużą dźwignią finansową i nie tylko mogą pracować tysiąc godzin rocznie za trzysta tysięcy dolarów. Wymieniają jedną godzinę swojego czasu za trzysta dolarów.
Niektórzy ludzie mają ekstremalną dźwignię finansową. Mają kilka źródeł dochodu, a wiele z nich jest pasywnych lub quasi-pasywnych, co oznacza, że nie muszą pracować ani poświęcać czasu w zamian za pieniądze. Posiadają akcje, które wypłacają dywidendy lub posiadają nieruchomości, którym, którymi zarządza ktoś inny, podczas gdy oni pobierają czynsz. Żadna decyzja szefa czy partnera biznesowego nie może wpłynąć na jakość ich życia. Nikt nie ma nad nimi władzy. Są chronieni przed ryzykiem, ponieważ są zdywersyfikowani. Rozejrzyj się. Kto ma dźwignię, a tym samym wolność i bogactwo? Nie mówię o osobie, która zarabia siedmiocyfrową kwotę, ale jest przykuta do biurka w korporacyjnej pracy i żyje weekendami. Nie mówię o internetowych miliarderach. I nie mówię o bogatych ludziach, o których czytasz w internecie lub książkach. Kim są najbogatsi ludzie w twoim mieście? Kim są ci, którzy grają w golfa w poniedziałki albo jeżdżą na ryby w środy? Jasne, pieniądze są ważne do pewnego stopnia, ale nie definiuję bogactwa wyłącznie w kategoriach pieniędzy. Kiedy mówię bogaci, mam na myśli ludzi, którzy robią to, co chcą i kiedy chcą. To są prawdziwi przedsiębiorcy. To są bogaci wśród nas, którzy mają realną dźwignię. Mam znajomego, który przez dwadzieścia lat budował dochodowy biznes. Zdobył rządowe kontrakty na zarządzanie światłowodowym internetem i podziemnymi sieciami użyteczności publicznej. Współpracuje również z firmami internetowymi i użyteczności publicznej, aby zarządzać linią wzdłuż dróg. W pierwszym roku działalności zarobił około stu tysięcy dolarów zysku, czyli około pięćdziesiąt dolarów za godzinę. Zaczynał wymieniając czas na pieniądze, tak jak ja. Firma się rozrosła, w piątym roku zarabiał siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, czyli około trzystu siedemdziesięciu pięciu dolarów za każdą godzinę pracy. W piętnastym roku zarabiał ponad pięć milionów dolarów rocznie. Nadal pracował na pełen etat czterdzieści godzin tygodniowo, zatrudniał ponad stu pięćdziesięciu pracowników i do tego czasu zarabiał dwa i pół tysiąca dolarów za każdą godzinę pracy. W roku siedemnastym, trzy lata temu, zatrudnił prezesa, który poprowadził całą firmę. Nie musi już poświęcać czasu na prowadzenie założonej przez siebie firmy, ale nadal jest właścicielem niemal całego przedsiębiorstwa. Zarabia ponad dziesięć milionów dolarów rocznie, teraz podróżuje, gra w golfa i generalnie robi, co mu się podoba. Jego dźwignia czasowa jest niemal nieograniczona. Nie poświęca swojej firmie praktycznie żadnego czasu, a zarabia miliony dolarów rocznie. Tak właśnie działa dźwignia. Ja, co prawda, nie zarabiam dziesięciu milionów dolarów rocznie, ale po dostosowaniu kwot mocno w dół i zmianie okresu z siedemnastu lat na pięć, to to jest też w sumie moja historia. Tyle tylko, że ja z jakiegoś powodu uznałem, że dołączę do funduszu Growth Equity w roli partnera, będę inwestował w startupy, pracował z klientami i nadal będę się nieco angażował w firmę, którą zostawiłem innemu prezesowi do prowadzenia. No ale ja nie gram w golfa, więc być może dlatego. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawimy kropkę, bo nie chcę streścić wam całej tej książki, tylko zachęcić was do jej przeczytania. Jeszcze raz. Nick Huber, Sweaty Startup, jak wzbogacić się robiąc nudne rzeczy. Serdecznie polecam wam tę pozycję i widzimy się w następnym odcinku.